Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chcemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy Boga można poznawać na wiele sposobów, czy może jest tylko jeden ten właściwy. Także bardzo Was zapraszamy. Przenosimy się dzisiaj do września 2021 roku. Serdecznie zapraszamy. Historia ta, jak i bardzo wiele, wiele innych, zaczyna się oczywiście od Marcina Zielińskiego, a dokładnie od jego konferencji, na której wspominał o pewnym serialu zwanym The Chosen. Kuba nawet dzisiaj specjalnie założył tę koszulkę, żeby Wam pokazać.
Tak jest.
Marcin opowiadał, że jest to serial, który opowiada o Jezusie, a dokładnie o jego działalności, o powoływaniu apostołów, o niesamowitych cudach i o wiele, wiele, wiele innych cudownych rzeczy, które Jezus robił 2000 lat temu. No więc stwierdziliśmy, że no może warto, skoro Marcin Zieliński tak powiedział, <laughs> to warto.
<laughs> Tak było, tak było.
Tak było. Więc wróciliśmy do domu, odpaliliśmy serial. No i tak oglądamy pół godziny i ja mówię: Kuba, to chyba nie mój vibe, to chyba nie do końca mój klimat. <laughs> Kuba nie był do końca tak bardzo negatywnie nastawiony jak ja.
Ja generalnie mam luźniejsze podejście do tych spraw.
Tak, ale ja się uparłam, no i włączyliśmy serial. Ja go nie oglądałam przez następne półtora miesiąca, tak myślę. <laughs>
Tak, ja generalnie miałem takie przekonanie, żeby do niego wrócić, bo usłyszeliśmy o tym w sierpniu, oglądaliśmy, tak jak Natalka wspomniała, wyłączyliśmy, ale gdzieś po półtora miesiąca, gdzieś pod koniec września przyszło do mnie takie przekonanie, Kuba, wróć do tego. No mówię, okej, mam trochę wolnego czasu, czemu nie, pooglądam. Odpaliłem ten serial, dokończyłem ten pierwszy odcinek, który chyba jest najnudniejszy w ogóle z całego serialu. I mam mały spoiler alert, w ostatniej scenie pojawia się Jezus. I ta scena mnie tak zachwyciła, postać Jezusa mnie tam tak zachwyciła, że już wiedziałem, że muszę obejrzeć ten serial dalej. Obejrzałem drugi, trzeci odcinek, byłem już kupiony całkowicie. W ciągu bodajże 4 dni obejrzałem 2 sezony, a to jest w każdym 8 odcinków, także trochę to jest oglądania. I byłem absolutnie zachwycony, bo zobaczyłem, że Jezus jest kimś zupełnie innym niż kiedykolwiek wcześniej miałem wrażenie. Jakby zobaczyłem osobę, która jest ludzka, która jest normalna, która się czasem śmieje, która czasem płacze i mogłem go zacząć odkrywać w nowy sposób. Pamiętam, że po obejrzeniu tego serialu Jezus zaczynał być dla mnie takim bohaterem, bo kiedyś widziałem go jako takiego, wiecie, surowego. Tu zrób to, tu nie rób tego, a tu siamto i tamto i owamto. I że on zawsze był taki poważny. Nigdy, może przez vibe kościoła, w którym jest to tak dosyć może sucho, sztywno tak przedstawiane, miałem taki obraz, a nigdy nie potrafiłem zobaczyć Jezusa z tej ludzkiej strony. I obejrzenie tego serialu sprawiło, że zacząłem widzieć go w zupełnie inny. I kiedy to się wydarzyło, to od razu chciałem dzielić się tym z innymi, bo to było tak niesamowite, co zobaczyłem, więc pierwszą osobą była Natalka.
Tak było.
Zachęciłem ją do tego serialu.
Z ledwością.
Ale się udało i obejrzała.
Tak, i obejrzałam, <laughs> dokładnie. I w sumie tak myślę, że takim wnioskiem, który mam po tym serialu, jest między innymi to, żeby patrzeć troszkę na Ewangelię szerzej. Bardzo ten serial otworzył moje oczy i zaczęłam po prostu patrzeć na Ewangelię z pozycji, że Jezus był człowiekiem. I ja wiem, że często się o tym mówi, że przecież Jezus był człowiekiem, doświadczył wszystkiego oprócz grzechu, ale czy naprawdę patrzysz dzisiaj na Ewangelię i na postać Jezusa, który naprawdę był człowiekiem? To znaczy, skoro szedł na wesele, to że też tańczył na tym weselu. Myślę, że to jest oczywiste, że dokładnie, pił wino.
Że pił winko.
Albo że jak na przykład jest napisane, że Jezus uradował się w duchu, to nie miał miny takiej jak ponuraka, tylko że, nie wiem, prawdopodobnie obrócił się, albo po prostu może nawet podskoczył. Miał niesamowity uśmiech. No tak prawdopodobnie było, ponieważ Jezus był człowiekiem i ten serial niesamowity właśnie obrazuje to, że żeby patrzeć na Ewangelię szerzej, na wszystkie sytuacje, na wszystkie cuda szerzej i jak to mogło wyglądać w naszym świecie.
Dokładnie. Oczywiście to jest tylko pewna interpretacja, chociaż bardzo dobrze zrobiona, bo jest gdzieś tam i konsultowana z teologami katolickimi, protestanckimi, prawosławnymi, z Żydami mesjanistycznymi, także jakby z każdej strony twórcy zatroszczyli się, żeby z tego całego dziedzictwa kulturowego, które mamy w różnych denominacjach chrześcijańskich, żeby zebrać ten pełen obraz tego, kim jest Jezus, jak możemy go postrzegać. I również po prostu ten serial jest bardzo dobrze zrobiony, bo zrobili go ludzie ze Stanów Zjednoczonych, jest fundowany jakby przez chrześcijan z całego świata, którzy widzą w nim wartość i postanowili wesprzeć to dzieło po to, żeby mogło być za darmo publikowane w internecie. I mimo to, że jest publikowany za darmo, to Netflix zapłacił bardzo grube pieniądze, myślę, że grube miliony dolarów twórcom tego serialu, żeby móc go emitować u siebie. I to pokazuje, jak Pan Bóg wspiera, jak Pan Bóg działa w tym, żeby ludzie, którzy działają na Jego rzecz, tak jak twórcy tego serialu, byli zaopiekowani, zatroszczeni, czy finansowo, czy w jakikolwiek inny sposób z każdej strony i żeby też docierać do jak największej publiki, jak najszerzej, żeby ludzie mogli dowiadywać się o Bogu, o tym, jaki jest wspaniały.
Dokładnie.
My też trochę się w to włączyliśmy. Najpierw naszym znajomym, naszym rodzinom opowiadaliśmy o tym serialu i zobaczyliśmy, jak wielu osobom zmieniło się postrzeganie Boga, zmieniło się, mogę powiedzieć, w niektórych przypadkach nawet życie tych ludzi po obejrzeniu tego serialu.
Tak.
Tak pozytywny owoc to przynosiło.
Nawet osoby niewierzące oglądały ten serial i potem jednogłośnie oznajmiały, że kurczę, on jest inny i to nie jest Jezus, jakiego sobie wyobrażałem.
Dokładnie tak.
A później, idąc za tą myślą, nawet stworzyliśmy kurs na podstawie tego serialu, który możemy prowadzić właśnie głównie dla osób niewierzących, ale jak to Jezus często powtarza w The Chosen, this is conversation for another time. Tą historię opowiemy kiedy indziej, kiedy przyjdzie na to właściwy czas. Kiedy myśleliśmy o całej tej historii, o tym, co serial The Chosen zrobił w naszym życiu i jak to też zmieniło nasze postrzeganie Boga, to przyszedł nam do głowy pewien fragment. Chcieliśmy wam go teraz przeczytać.
Tak, z Księgi Hioba, rozdział 12. Zapytaj jednak zwierząt, one cię pouczą. I ptaków na niebie też ci opowiedzą. Albo przemów do ziemi, a ona cię pouczy. Opowiedzą o tym również morskie ryby, które z nich tego nie wie, że ręka Pana uczyniła wszystko.
Tak. Wzięliśmy ten fragment dlatego, że czy to jest serial, czy tak jak w tym przypadku natura, tak, ptaki, ryby, ziemia,
Czy social media?
czy social media, wszystko może nam pokazywać, jak potężną, wspaniałą, cudowną osobą jest nasz Ojciec Bóg. I możemy to odkryć w serialu, który jest zrobiony na podstawie Bożego Słowa. Możemy to odkryć w naturze, tak jak tutaj jest napisane, w pięknie ptaków, w pięknie stworzenia, zobaczyć potęgę Stwórcy, ale też możemy to odkryć w historiach ludzi, którzy z Nim żyją, takie jak nasze. Po to robimy tą serię, po to istnieje ten kanał, ponieważ Ewangelia może być głoszona na różne sposoby.
Dokładnie.
Nie jest ważne, w jaki sposób, najważniejsze jest to, żeby robić to jakościowo i żeby robić to w sposób docierający do ludzi, żeby ludzie mogli widzieć, jak Bóg jest wspaniałą osobą.
Dokładnie.
Forma nie jest najważniejsza, najważniejsza jest jej owocność i to, żeby Bóg sobie odbierał w tym chwałę.
Oczywiście Pismo Święte jest najważniejsze i to jest podstawa naszej wiary i fundament i tak dalej, ale chcę po prostu pokazać, że tą wiarę i Boga można po prostu poznawać na wiele sposobów i oczywiście wszystko badać i serial The Chosen badać, i nawet nas, mówców badać i wszystko, co jest dookoła, żeby bazować na Słowie Bożym.
Bez dwóch zdań. Tak jest. I do tego chcemy Was serdecznie zachęcić, żebyście odkrywali Boga na różne sposoby, ale żebyście mieli też w tym mądrość i badali źródła, z których czerpiecie, żeby one były zgodne z Biblią, zgodne z tym, czego uczył Jezus, żeby nikt wam nie wciskał kitu i nie wprowadzał wam do głów żadnych herezji, ale żebyście mogli być dojrzałymi, świadomymi chrześcijanami i cieszyć się relacją z Bogiem, która zmienia całe życie. A na koniec zachęcamy jeszcze raz do obejrzenia serialu The Chosen. Link do strony wrzucimy w opisie, bo warto, naprawdę jest świetny.
Tak, obowiązkowo. Warto, warto. Nawet mnie przekonał, a to nie jest łatwe.
Nawet Natalkę przekonał.
<laughs>
Dzięki kochani, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.